Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o tym, czy osoba, która decyduje się leczyć chorobę alkoholową, ma prawo sięgnąć czasem, rzadko po kieliszek, czy też takiego prawa całkowicie nie ma. Oczywiście tradycyjna prośba o subskrypcję, o komentarze. Ja co jakiś czas uzupełniam, odpowiadam na Państwa pytania. Państwo też możecie do mnie kierować maile. Dostaję takie maile, staram się w miarę możliwości na te maile odpowiadać, ale to, na czym mi bardzo, bardzo zależy, co pomaga rozwijać się kanałowi, co pomaga przetrwać kanałowi, bo przecież to jest projekt non-profit, to właśnie subskrybowanie. Ja nie zdecydowałem się na ofertę w postaci Patronite, nie zdecydowałem się na ofertę w postaci Buy Coffee. Nie proszę o pieniądze, natomiast rzeczywiście proszę o subskrypcję. Wracając do tytułowego pytania, czy alkoholik, który rzuca picie, ma prawo kiedykolwiek wrócić do nawet spożycia niewielkiej ilości alkoholu. Otóż, jak część z Państwa wie, leczenie choroby alkoholowej jest tak zorganizowane, że poza gabinetami terapeutycznymi, gabinetami psychiatrycznymi, oddziałami leczenia uzależnień, oddziałami detoksykacyjnymi czy klubami AA, działają takie różnego rodzaju stowarzyszenia, na przykład stowarzyszenia osób, które opuściły daną klinikę w tych stowarzyszeniach, czy też to się też dzieje w ramach klubów AA. I w tych klubach ludzie spotykają się, na przykład jeśli chodzi o Świętokrzyskie Centrum Psychiatrii w Morawicy, tam przy oddziale 12, słynnym, bardzo dobrym oddziale leczenia uzależnień. Raz w miesiącu odbywa się taka właśnie uroczystość, gdzie osoby, które ukończyły terapię alkoholową i utrzymują abstynencję, obchodzą swoje urodziny, ale to nie są urodziny ich, prawda, biologiczne, tylko to są rocznice niepicia, prawda? Więc po roku przynosi się tort i tam na tym torcie jest jedna świeczka, natomiast zdarzają się takie torty, na których jest nawet chyba ponad 30 świeczek. Już nie pamiętam, jakie tam są rekordowe liczby tych świeczek, ale rzeczywiście przez dziesiątki lat ludzie utrzymują tą całkowitą abstynencję. Podkreślam, chodzi o utrzymywanie całkowitej abstynencji. A zatem nikt nie ma prawa napić się ani odrobiny alkoholu, również nie wiem, pod pretekstem jakiegoś lekarstwa, tak, jakichś tam kropli, które byłyby na alkoholu.
Też tego pić nie wolno. I jeżeli ktoś przerwie tą swoją złotą serię, no to, że tak powiem, musi wrócić do punktu wyjścia, tak? Tak więc były osoby, które już 10 lat, prawda, albo 15 lat w ogóle nie piły alkoholu, po czym nagle ktoś się złamał, wypił kieliszek wódki, no i na kolejny zjazd musi przyjechać ze spuszczoną głową i tylko i wyłącznie jedna świeczka się pojawia, to zaczyna się tą abstynencję liczyć od początku. Dlaczego tak wymyślono? Wymyślono tak dlatego, ponieważ nie ulega żadnej wątpliwości, iż ludzie, którzy są uzależnieni od alkoholu, jednym z objawów takiego uzależnienia od alkoholu jest to, że kiedy wracamy po latach do picia alkoholu, no to wtedy taka osoba całkowicie traci kontrolę. Sam miałem pacjenta, który opowiadał mi, że po wyjściu z odwyku postanowił jakby pożegnać się z tym nałogiem, kupił sobie jedną małpkę wódki, to był bardzo młody człowiek. Kiedy to wypił, mówi, że po prostu już nie wie, co się z nim działo, obudził się po kilku dniach w jakimś rowie, po prostu stracił kontrolę nad tym i powrócił jakby do nałogu. Rzeczywiście taki mechanizm ludziom, którzy nie są uzależnieni od alkoholu, trudno sobie wyobrazić, tak, no bo my, nie mający problemu z alkoholem, po prostu kontrolujemy to, tak? Nie ma takiej możliwości, że jeżeli powiedzmy, nie wiem, powiemy sobie, że na przykład wypijemy, nie wiem, jedną szklankę, no to nie ma, to nagle pijemy 10, tak? Chociaż proszę pamiętać, że jakkolwiek liczba osób, które są uzależnione od alkoholu, no, jest ograniczona, tak? Jest to duża, duża liczba, jest to ponad milion w Polsce. Natomiast chyba każdy z nas, przynajmniej ja na pewno, jesteśmy uzależnieni w większym bądź mniejszym stopniu od cukru i bardzo często jest tak, że sobie tam obiecujemy, że na przykład zjemy jednego pączka, a potem się tam kończy na 3 pączkach, prawda? Albo tylko jeden kawałeczek tortu czy sernika, a to się kończy z jedzeniem całego tego ciastka. W związku z tym rzeczywiście tutaj sprawdza się to powiedzenie w miarę jedzenia apetyt rośnie. No, w przypadku alkoholu mamy do czynienia z taką, a nie inną reakcją biologiczną i utrata kontroli sprawia, że to jest niebezpieczne. Ale muszę osobiście przyznać, iż spotkałem się w swojej praktyce z ludźmi, którzy inaczej funkcjonowali, a mianowicie którzy decydowali się na przykład, iż nie wiem, raz do roku tego alkoholu się napiją. Tak? To byli ludzie, którzy nie tracili kontroli, którzy rzeczywiście byli w stanie napić się raz do roku. W związku z tym oni tych rocznic nie obchodzili, oni po prostu czekali, aż tam, nie wiem, ten któryś, dajmy na to, listopada przyjdzie, czekali cały rok, wypijali ten alkohol, po czym, prawda, ponownie czekali kolejny rok. No to jest oczywiście sytuacja rzadka, no bo przecież tak naprawdę czy my się napijemy tego alkoholu raz do roku, czy się go nie napijemy, no nie ma większego znaczenia. To troszkę tak jakbyśmy sobie na przykład powiedzieli, że raz do roku zjemy ciastko, tak? No ale faktycznie dla pewnej grupy ludzi taka sytuacja, że on już nigdy w życiu nie poczuje tego smaku, nie wiem, czy ciastka, czy alkoholu w ustach, no jest nie do zaakceptowania i im jest łatwiej funkcjonować w ten sposób. Więc jeżeli rzeczywiście tak by było, to doszliśmy do wniosku też w grupie terapeutów, że takie radykalne, drastyczne obniżenie spożycia alkoholu właśnie do powiedzmy, no nie wiem, jednego czy powiedzmy dwóch przypadków w ciągu roku też ma sens. Tak? Jeżeli my odstawiamy jakąś substancję, jaka by ta substancja nie była, to odstawiamy tą substancję czasami etapowo, tak? Prawda? Nie jest tak, że od razu to tniemy. Akurat alkohol czy też leki to są substancje, które są legalne. No, inaczej wygląda sprawa w przypadku narkotyków, ponieważ te nielegalne substancje, nie wiem, jakaś tam kokaina czy heroina, no, <laughs> muszą być, że tak powiem, odstawione raz na zawsze. No z tej oto chociażby prostej przyczyny, że jednym z bardzo ważnych elementów jest ucięcie łączności z dealerem, tak? Ze środowiskiem dealerskim. To jest bardzo ważne, dlatego taka sytuacja, w której, nie wiem, raz do roku by się kupowało heroinę, prawda? No nie byłaby wskazana. Tu w przypadku alkoholu pod tym względem jest inaczej. Ja osobiście miałem takich pacjentów, którym się zdarzało, że w okresie niepicia robili ogromne postępy życiowe. Tak? Ktoś wybudował dom, urodziła mu się dwójka dzieci, zmienił pracę, rozwinął firmę. No, potem rzeczywiście zdarzyło mu się tam zapić, ale potem natychmiast wracał jakby do formy i to jego życie szło do przodu. Tak więc myślę, że tutaj nie należy postępować w jakiś taki przesadnie dogmatyczny sposób. Człowiek, który nie pije tego alkoholu, który trzyma tę abstynencję, jak tą abstynencję złamał, on nie może uważać, że już jest nikim, że jest zerem, że jest śmieciem. Absolutnie w żadnym wypadku nie. Tak naprawdę liczy się to, co się zrobiło w życiu w ciągu tych trzeźwych dni. Tak? Oczywiście są przypadki osób, które jakby osiągają sukcesy mimo uzależnienia od alkoholu, nie leczą się, ale proszę mi wierzyć, proszę mi naprawdę wierzyć, osiągnięcia, które mieliby, gdyby nie popadliby w ten nałóg, byłyby bez porównania większe. Alkohol niszczy mózg, zabija komórki nerwowe, jest czymś z biologicznego punktu widzenia jednoznacznie złym i dlatego najważniejszym jest, żeby w ogóle w to, jak to się mówi, nie wdepnąć. A zatem, Jeżeli ktoś kontroluje to niepicie, to jest dużo łatwiej kontrolować, nie będąc osobą uzależnioną, niż będąc osobą uzależnioną. To jest dokładnie tak samo, jak dużo łatwiej jest dbać o wagę wtedy, kiedy nie ma się nadwagi, tak? Dużo trudniej jest dużo łatwiej jest utrzymywać dobrą linię niż redukować tą nadwagę. Wiem to akurat bardzo dobrze, bo sam mam z tym problemy. Tak więc ta profilaktyka jest tutaj najważniejsza. To tyle. Pytanie, co Państwo na ten temat sądzą, jeżeli, a wiem, że tak jest, wśród oglądających są osoby, które walczą z nałogiem, serdecznie te osoby pozdrawiam, gratuluję. Jeżeli ktoś przegrywa tą walkę, to zachęcam być może do zmiany tej formy tej walki, do intensyfikacji. Absolutnie to jest coś bardzo ważnego, bardzo istotnego. Jeżeli macie Państwo jakieś uwagi, jakieś swoje refleksje, będę bardzo wdzięczny, jak wyrazicie je w komentarzach. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień.